Dzień dobry Państwu. Wczoraj Sejm przegłosował ustawę pięćset plus i chciałbym to skomentować. Niedawno oglądałem wypowiedź pana Jacka Wilka, który wchodzi w skład klubu poselskiego Kukiz piętnaście, a jest działaczem Kongresu Nowej Prawicy i jako poseł ma dostęp do dokumentów państwowych. I podpierając się matematyką wyliczył, że wprowadzenie tej ustawy, czyli pięćset plus, przypomnę, że to nie jest na wszystkie dzieci, tylko dopiero od drugiego dziecka, a pierwsze dziecko tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wysokość zarobku danej rodziny na osobę nie będzie przekraczała ośmiuset złotych. Czyli pan Jacek Wilk, drodzy Państwo, wyliczył, że w skali roku pochłonie to połowę podatku dochodowego wpłacanego przez wszystkie podmioty gospodarcze w Polsce. Czyli z polskiego na polski, gdyby zniesiono podatek dochodowy od osób fizycznych, to efekt byłby ten sam. Bo drugie pięćdziesiąt miliardów złotych to są pieniądze wpłacane przez firmy państwowe jako podatki dochodowe do Skarbu Państwa. Czyli w tej chwili w Sejmie mamy trzy stronnictwa, które chcą w różny sposób rozwiązać sprawę pomocy polskim rodzinom. Pierwsze stronnictwo to oczywiście PiS, które przegłosowało tą ustawę pięćset plus. Drugie stronnictwo to Nowoczesna Platforma P S L, które nikomu w Polsce nic nie chce dać i uważa, że nam się tak żyje dobrze, że ani pięćset złotych nie są nam potrzebne na nasze dzieci, ani też, drodzy Państwo, jakiekolwiek inne pomysły, żeby poprawić sytuację materialną polskich rodzin. I trzecie stronnictwo to jest stronnictwo w tej chwili w Sejmie, Kukiz piętnaście, między innymi pan Jacek Wilk, który uważa, że zmniejszenie podatków albo nawet całkowite zlikwidowanie podatku dochodowego plus swobody gospodarcze dadzą, drodzy Państwo, lepszy efekt, ponieważ ruszy gospodarka i ludzie będą mieli pracę, czyli młodzi mężczyźni będą mogli zakładać rodziny. To jest podstawowy problem, o którym nikt nie mówi. To nie chodzi o to, że ktoś na przykład ma dochody na osobę dwa tysiące, tysiąc pięćset, tysiąc osiemset, tylko tutaj chodzi o problem, że młodzi ludzie po skończeniu szkół, nie mając pracy, nie decydują się na, na założenie rodziny. To jest najważniejszy problem. I gdyby teraz te pieniądze, dwadzieścia trzy czy dwadzieścia pięć miliardów w skali roku, chociaż tylko raz, zamiast przeznaczyć nie na te zasiłki pięćset złotych, ale żeby to były kredyty na powstawanie zakładów pracy, tak? Wtedy te środki przyniosłyby lepszy efekt. I o tym nie mówi ani stronnictwo pięćset plus, ani te, które nie chce nic wam dać, czyli nowoczesna Platforma P S L, ani Kukiz piętnaście. Obliczenia posła Jacka Wilka, które dotyczą polskiej demografii, że w tej chwili polska kobieta ma jeden przecinek trzy dziesiąte dziecka, po wprowadzeniu tej pomocy pięćset plus yy, współczynnik dzietności wzrośnie do jeden przecinek pięć dziecka na kobietę i w skali dziesięciu lat da to około dodatkowych dwustu tysięcy urodzeń, czyli to jest w skali roku tylko i wyłącznie dwadzieścia tysięcy dodatkowych urodzeń, kiedy w tej chwili rocznie w Polsce się rodzi od trzystu pięćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu w takich widełkach tysięcy dzieci. Czyli, drodzy Państwo, pomysł pięćset plus jest lepszy od tego, żeby nic nie dawać polskim rodzinom, dlatego że już pokazuje wyborcom, że sytuacja naszego kraju i sytuacja polskich rodzin jest taka, że wymagamy pomocy. Czyli oni nami tak rządzą, że nie jesteśmy w stanie na siebie zarobić, bo nie ma wolności gospodarczej. A nie ma, bo monopole zagraniczne mają uprzywilejowaną pozycję na rynku. Czyli trzeba znieść monopole i wprowadzić swobodę gospodarczą. Tego PiS nie robi i zamiast tego rzuca ochłap pięćset, drodzy Państwo, na drugie dziecko. Tak to powinno być reklamowane. Nie pięćset plus, tylko pięćset złotych na drugie dziecko. Jacek Wilk w swojej wypowiedzi dotyczącej programu pięćset plus, i ja się z nim zgadzam, stwierdził, że to może być łapówka dla wyborców, żeby głosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Platforma robiła to inaczej, zwiększając zatrudnienie w administracji, a także w różnego rodzaju organizacjach pozarządowych, które żyły z grantów państwowych, z grantów Unii Europejskiej. Między innymi Krytyka Polityczna w dwa tysiące jedenastym roku Zapraszała do Polski Niemców na Marsz Niepodległości, niemiecką Antifę, żeby robiła zamieszki. Przypomnę, że z budżetu państwa Krytyka Polityczna dostawała milion dwieście tysięcy złotych. Czyli te wszystkie podatki, które wy płacicie, a jeżeli ktoś, drodzy Państwo, twierdzi, że nie pracuje i nie płaci podatków, to też jest w błędzie, bo w Polsce nawet bezrobotni płacą. V A T to co to jest? To jest podatek. Opłata yy, za prąd i gaz to co to jest? Tam jest pełno podatków. Cały system gospodarczy w Polsce w tej chwili funkcjonuje na tej zasadzie, że podatki są nakładane do maksimum wytrzymałości obywateli, czyli jeżeli płacicie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent podatków pośrednich, czyli was stać tylko wyłącznie na jedzenie i na ubranie. Ci, którzy was pilnują, no to dla nich się robi stadiony, żeby mogli zażyć rekreację. A ci, co pilnują tych, którzy was pilnują, mają już wakacje na Majorce, jakiś jacht, łódkę. I na samej górze tej piramidy Rothschilda, drodzy Państwo, znajduje się międzynarodowa finansjera. Ci, którzy pracują na produkt krajowy brutto, to jest właśnie ten motłoch, który ma pracować tylko i wyłącznie na podatki. I to jest właśnie ten system. Dlatego jeżeli chcecie właściwie ocenić programy polityczne yy, stronnictw, które zasiadają w Sejmie, musicie zwrócić uwagę na podejście ich do opodatkowania społeczeństwa. I Kukiz piętnaście, w skład którego wchodzi szerokie spektrum różnych działaczy opozycyjnych, tylko i wyłącznie on mówi o potrzebie obniżenia podatków, wprowadzenia swobody gospodarczej, żeby rodzina mogła na siebie zarobić, a nie żeby dostawała na drugie dziecko pięćset złotych i żeby była dzięki temu możliwość manipulowania elektoratem wyborczym, no bo jeżeli się dostaje pieniądze od jakiejś partii, tak, no to trzeba być wdzięcznym i trzeba na tą partię głosować, ale powtarzam, pięćset złotych nie rozwiąże problemu finansowego polskich rodzin. Nadal będzie tych pieniędzy brakować w portfelu, nadal nie będzie można zgromadzić oszczędności. To nie rozwiąże problemu i musimy iść drogą, drodzy Państwo, która rozwiąże ten problem, żeby polska rodzina mogła na siebie zarobić, mogła zgromadzić oszczędności i nie musiała żyć z ochłapów, nie musiała żyć z zasiłków. I to można zrobić w tej chwili tylko analizując programy prezentowane przez poszczególnych polityków. I tak jak powiedziałem na wstępie, Program PiS jest lepszy od tego, co proponowała Platforma Nowoczesna i P S L, czyli figi z makiem, ale to nie jest rozwiązanie problemu i tak naprawdę może wyjść to na szkodę Polakom, dlatego że jeżeli dadzą się przekupić, to będą głosować na plat-, na Prawo i Sprawiedliwość, a Prawo i Sprawiedliwość nadal będzie utrzymywało fikcję państwa opiekuńczego, państwa, które wysokimi podatkami, drodzy Państwo, tłumi swobodę gospodarczą. Bo przypominam, nie możecie swobodnie produkować papierosów, nie możecie swobodnie produkować alkoholi, nie możecie swobodnie produkować yy, wędlin, nie możecie sp-, swobodnie produkować nawet pączków w domu i tego sprzedawać. Na to wszystko trzeba tysiące pozwoleń, koncesji. I to jest wszystko w rękach korporacji. I dzięki temu społeczeństwo dzieli się albo na bardzo biednych i na bardzo bogatych. Nie ma dzięki temu klasy średniej. I dlatego, drodzy Państwo, uważam, że program pięćset plus nie, nie doprowadzi do zamierzonych skutków, czyli nie zwiększy dzietności polskich rodzin w takim stopniu, w jakim twórcy tego programu zakładają. Czyli tak czy inaczej, prędzej czy później będzie trzeba przejść do programu wolnorynkowego i wolnościowego, który w tej chwili reprezentuje stronnictwo Ruch Kukiz piętnaście. To jest jedyna alternatywa, bo tylko wtedy będziecie mieli pracę, zgromadzicie oszczędności na kontach, no i oczywiście nie będziecie wymagali pomocy społecznej. Honor, drodzy Państwo, jest bardzo ważną rzeczą. Jeżeli chcecie być społeczeństwem, które wymaga pomocy społecznej i ta pomoc społeczna, powtarzam, żeby każdy to zrozumiał, nie wystarczy na zaspokojenie waszych potrzeb. Tylko praca poparta wolnością gospodarczą prowadzi do tego, że człowiek zaspokaja wszystkie swoje potrzeby. Natomiast zasiłki zawsze będą tak obliczone, żeby nie zdechnąć z głodu, ale nie będą wystarczały na godne życie. I jeżeli nie chcecie być społeczeństwem wymagającym pomocy społecznej, to musicie za cztery lata, kiedy będą nowe wybory, odrzucić PiS, odrzucić Platformę, która została już odrzucona w wyborach w dwa tysiące piętnastym roku, odrzucić Nowoczesną Ryszarda Petru, bo to jest wydmuszka Platformy Obywatelskiej i słabo myślący człowiek powinien sobie z tego zdawać sprawę, nie mówiąc już o tych, którzy mają ten wyższy intelekt. I to samo dotyczy P S L-u, który jest przedłużeniem Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, tej partii, która zasiadała w Sejmie P R L, czyli naszego państwa komunistycznego. Drodzy Państwo, ja życzę dla naszego kraju dobrze, życzę dla Was dobrze, ale żeby w naszym kraju było dobrze, to musicie myśleć, musicie analizować to, co do Was mówią dziennikarze i co mówią do Was politycy, żeby wiedzieć, w którym momencie chcą Was oszukać albo wpuścić w maliny. Wybory będą za cztery lata i za cztery lata musicie podziękować wszystkim tym frakcjom, które już przez wiele, wiele lat w tym kraju rządziły, czyli Platformie, Nowoczesnej, P S L-owi i PiSowi. Bo PiS wielokrotnie wchodził w koalicję z Platformą, głosując w ten sam sposób w Sejmie za tymi samymi ustawami. Przypomnę, traktat lizboński, nie było żadnej różnicy między Platformą, S L D, P S L-em, a Prawem i Sprawiedliwością. A to jest dokument, który dotyczy suwerenności i niepodległości naszego państwa. Jeżeli partie głosują tak samo, to znaczy, że między nimi nie ma żadnej różnicy w sprawach kardynalnych, głównych. I dlatego analizujcie to, co do Was mówią dziennikarze, żeby się nie dać, drodzy Państwo, wpuścić w maliny. Zobaczymy, jak wyjdzie rozdział tych pieniędzy i dobrze by było, żeby jeszcze te pieniądze po prostu były w budżecie, bo może się okazać, że tych pieniędzy nie będzie w budżecie, dlatego że wszystko zależy od międzynarodowej finansjery, czy nie, nie wprowadzi ona w Polsce takiej sytuacji, że dojdzie do załamania na giełdzie złotówki, że dojdzie do z-, załamania, drodzy Państwo, naszej gospodarki. Ja przypominam, że Rosja, która jest ogromnym państwem, ma ogromne rezerwy złota, ma pokrycie wartości swojego pieniądza rubla w gazie, w ropie, w surowcach, miała załamanie rubla z dwudziestu ośmiu rubli za dolara do osiemdziesięciu rubli za dolara. Tylko dlatego, że Centralny Bank Rosji był własnością korporacji Rothschilda. Putin po wydarzeniach na Ukrainie, a to się wszystko łączy w jedną całość, upaństwowił ten bank. A nasz Bank Narodowy Polski też jest własnością tego samego konsorcjum, konsorcjum Rothschilda. Czyli PiS i Kaczyński i Szydło może zrobić tylko tyle i tylko w takich granicach, na ile im pozwoli międzynarodowa finansjera. W tej chwili pozwalają im na pięćset złotych i to nie na każde dziecko, tylko na drugie dziecko. I należy o tym pamiętać, za jakie pieniądze Prawo i Sprawiedliwość chce nas kupić, chce kupić nasze głosy. I na tym chciałbym, drodzy Państwo, skończyć swoją wypowiedź na temat ustawy, która jest przez całe polskie społeczeństwo z bardzo wielką uwagą śledzona, ponieważ wiele polskich rodzin wychowuje dzieci i chciałoby otrzymać te pieniądze, a niestety nie będzie mogło otrzymać tych pieniędzy, dlatego że pieniądze te będą dopiero od drugiego dziecka w rodzinie, a nie od pierwszego. I na tym polegała manipulacja medialna wyborcza PiSu. pięćset złotych na dziecko, a nie wyraźne hasło pięćset złotych na drugie dziecko, drodzy Państwo.
Sami ustawodawcy, sami pomysłodawcy tego projektu przyznają się wprost w uzasadnieniu tej ustawy do tego, że tak naprawdę dzietność w Polsce praktycznie nie wzrośnie. Przewidują mniej więcej wzrost o dwadzieścia tysięcy urodzeń rocznie, a, a w ciągu dziesięciu lat jakieś dwieście osiemdziesiąt tysięcy Polaków więcej. E, to oznacza w praktyce, że nasza dzietność ma wzrosnąć ze wskaźnika jeden przecinek trzy dziecka na kobietę do jeden przecinek pięć. Więc powiedzmy sobie szczerze i uczciwie, ten program niczego nie da.